Witam wszystkich przy kolejnej sekcji demontażu. To jest to taka pompa z ekspresa do kawy. Powinno się tam znajdować chyba miedź po środku. No i tu jest jeszcze odlew aluminiowy z taką grzałkami grzewczymi. To jakoś muszę kiedyś sobie rozwalić. My teraz idziemy sobie to rozebrać, tą pompę. No i zobaczymy, co jest właśnie w tym plastiku tutaj. Pompa ma 450 gramów prawie. No i my zobaczymy, co znajduje się w tym środku. A tutaj wyszło takie coś. No i o, nawet nie trzeba rozcinać. Samo wyszło. Żelazo do żelaza. Cyk i cyk. Cyk. Śrubki dwa. To nie jest żelazo, to jest plastik. No i teraz co z tym? I próbujemy sobie to młotem potraktować, nie? A! Świeci się. Jest miedziunia. Popatrzcie, jakie bardzo ładne zwoje. A ja już myślałem, że z ekspresa do kawy nic nie będzie. A tu popatrzcie, jaka cewa. Bardzo duża cewka się wydarła na świat. Oho, będzie odzysk miedzi. Nigdy nie wiedziałem, że z ekspresa do kawy można coś wytargać. A tu spójrzcie sami. Kurczę, miedzi na bogato. Oho. No. Popatrzcie sami na to. Jakie ekstra zwoje. Bardzo ładne, bardzo duże i gruba miedź. W tym właśnie tej pompie z tego ekspresa do kawy była. Już kiedyś myślałem, że tam nic nie będzie w środku, a tu na mnie czekało chyba przez pół roku takie ładne zwoje do demontażu. Super. Super, jest to ekscelencyjna miedź. Tylko trzeba odczyścić trochę plastiku. No i zobaczymy, ile tego wpadło dzisiaj. Hehe. Bardzo szybka rozbiórka, nie? Ponawalać wystarczy młotkiem, no i 141 gramów miedzi wpadło. Ludzie, super. Myślałem, że będę potrzebował szlifierę, no ale to samo wyszło pod młotem. No i to jeszcze chyba kiedyś potraktuję młotem tą cewkę. Ludzie, co wam powiedzieć?
Taka barna, bardzo ładna miedziuszka wyszła właśnie z tej pompy. No i jestem bardzo ucieszony, bo się nie spodziewałem, że taka miedź właśnie wyjdzie z tego. No i to wszystko powędruje do kolekcji, nie? Kolekcji baniaczkowej. No i cyk tam z tym. Gady. Gady są bardzo ładne. Co? Miedziuszka już tam. Ile tego jest? Ech, wyłączyło się, co jest? Chyba jakaś słaba bateria. No, chyba jakoś nie chce działać. Ile tego już mamy nazbierane? 6 kilo i 123 gramów. No bardzo ładnie, no. Po prostu z tego właśnie wyszło, z tej pompy, z tego kawę do kawy, z ekspresa do kawy. No i żelaza wyszło tyle, więc opłaca się czasami te sprzęty zbierać, no i rozbierać, no i potem wypadnie takie coś. Ludzie, jeżeli się podoba, dajcie suba albo lajka. Bardzo szybka była to rozbiórka. Dziękuję za wasze patrzenie. Możecie zobaczyć tutaj filmiki i tutaj. Oraz subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia.